Karibu, z tej strony Ola, Hajk i Kazik. Zabieramy Was na kolejną wycieczkę po Kenii, tym razem do Swara Acacia Lodge.
Jedziemy na weekend poza Nairobi, ale najpierw musimy się przebić przez korek. Wyjazd z miasta w piątek o godzinie 5 czy 6 to jest po prostu tragedia. No ale cóż, jedziemy.
Droga, którą jedziemy, prowadzi do Mombasy, czyli drugiego największego miasta w Kenii i wręcz jest oblężona przez ciężarówki, samochody, motocykle. I dosłownie trzeba mieć oczy dookoła głowy, żeby kogoś nie potrącić, bo każdy próbuje się wcisnąć. Korkom nie było końca i nauczka na przyszłość: zamykać okna, jak stoi się w korku. My niestety mieliśmy otwarte okno i podleciał do nas gość, który uderzył Hajka, ten na szczęście szybko odjechał, no ale sytuacja była jednak nieciekawa. Końcówka drogi prowadziła już przez rezerwat przyrody, czyli Swara Plains.
Oh yeah.
Wow, there's tons of them. Fucking hell, all right, fam.
Slowly.
Joe, you see this? This is dinner.
Slowly. Jak to nie jest dinner?
All right, guys.
Ah, little ones. You see? Slowly.
Po przejechaniu 40 km, co zajęło nam około 2 godzin, w końcu dotarliśmy do Swara Acacia Lodge. Miejsce to położone jest na terenie rezerwatu przyrody i zatrudnia 25 osób. Obejmuje ono 20 domków i każdy jest o innej tematyce. Nasz był związany z żyrafami.
Thanks.
Kolacja była średnia, ale za to noc spokojna, czego nie można powiedzieć o kolejnej nocy, ale o tym za chwilę.
Dzień dobry. Witam Was wszystkich. Dzisiejszy dosyć chłodny poranek. Zazwyczaj te poranki właśnie tutaj są takie dosyć rześkie i chłodne. A jaki jest plan na dzisiaj? No więc tak, śniadanie. Zobaczymy, co będzie ciekawego. I później wycieczka rowerowa po parku. Ponoć są żyrafy, zebry, antylopy.
Coś jeszcze jest. Strusie, ale ponoć nie ma żadnych drapieżników, więc <laughs> mam nadzieję, że tak będzie. Dla Kazika to będzie pierwszy raz na rowerze, więc ciekawa jestem, jak mu będzie się podobało.
Na miejscu można wynająć rowery, ale siedzonka dla dziecka już nie. My przywieźliśmy swoje z Decathlonu w Nairobi. Tak, Nairobi ma swój Decathlon. Śniadanie rozpoczęliśmy od kenijskiej herbaty, czyli czarnej herbaty z mlekiem i dla tych, co lubią z cukrem. Herbata pojawiła się w Kenii stosunkowo niedawno, bo około 100 lat temu i została wprowadzona przez Brytyjczyków. Obecnie Kenia jest trzecim największym eksporterem herbaty na świecie. Na śniadanie dostaliśmy sok, owoce oraz pełne angielskie śniadanie. Przy śniadaniu odwiedziła nas żyrafa i oczywiście nie mogłam nie skorzystać z takiej okazji i poszłam ją troszeczkę popodglądać. No ale powiem Wam szczerze, że żyrafy mi przypominają trochę dinozaury, najbardziej diplodoki z tymi swoimi długimi szyjami. No powiedzcie sami, czy nie są podobne? W końcu przyjechały nasze rowery. Nie były ani najlepsze, ani najgorsze. W końcu miały dwa koła, kierownicę, hamulec, który czasem działał, czasem nie, no i przerzutki dla dekoracji. Pierwszymi zwierzętami, które napotkaliśmy na swojej drodze, było stado antylop gnu.
Nie wiem, czy Was też przyroda napawa taką energią, ale generalnie po prostu tutaj jak się jedzie i widzi te wszystkie zwierzęta, te wszystkie ptaki, to dostaje się takiej naprawdę fajnej, pozytywnej energii i również odczucie, że człowiek jest tak bliski naturze, wywodzi się z niej.
Jedną z charakterystycznych cech roślin na sawanie są kolce, które chronią je przed zwierzętami i pomagają w przetrwaniu.
Na koniec spotkaliśmy ptaki śmieciowe, czyli moja nazwa na marabuta afrykańskiego. Jest to duży ptak mięsożerny, który żeruje na wysypiskach śmieci. Żywi się on praktycznie wszystkim, również odpadkami. Ciekawostka, jest to kuzyn naszego bociana. To który ładniejszy, marabut czy bocian? Dajcie mi znać w komentarzach.
Już od kilku osób słyszałam, że zamawiają sobie ubrania u krawców tutejszych. Krawcy siedzą tutaj na ulicy ze swoimi maszynami do szycia, w różnych sklepikach i tutaj też jest jeden krawiec. Izak, bo tak ma na imię, pochodzi z Kisumu i szyje ubrania do sklepiku tutaj, w którym można je kupić. Ja uznałam, że czemu nie, a spróbuję jak będzie to wyglądać i zamówiłam sobie shorty, czyli krótkie spodenki z kieszeniami, wykonane będą w 100% z bawełny, oczywiście w takie wzory afrykańskie. Mają być gotowe w ciągu 1,5 godziny i koszt takich shortów to 1500 szylingów kenijskich, czyli około 53 zł. Generalnie można było wybrać naprawdę przeróżne wzory, przeróżne kolory, a także różne modele. Więc poszliśmy z Isakiem do sklepiku, pokazał mi różne modele, z paskiem, bez pasku i tak dalej. No i wybraliśmy, więc czekam. No. Idziemy szukać zachodu słońca. Potem mamy jeszcze zaplanowaną kolację oczywiście. Dzisiaj jesteśmy bez obiadu, więc na pewno mamy duży apetyt. Oraz na koniec będzie ognisko. Evans, czyli chłopak, który z nami był dzisiaj na rowerach, zaproponował, że jutro możemy pojechać rano poszukać hien. No i właśnie. Generalnie myślałam, że tutaj nie ma drapieżników, ale okazało się, że nie ma lwów. Natomiast są hieny, są lamparty, są gepardy. Chociaż Evans mówi, że nigdy nie słyszał, żeby hieny, lamparty, gepardy zabiły człowieka. I mają bardzo dużo tutaj innych zwierząt, na które polują, więc generalnie nie przymierają głodem, więc jesteśmy bezpieczni. Ufalibyście, czy nie? Dajcie znać.
W czasie tej podróży przyszła do mnie myśl, czy to, że odzywają się w nas różne strachy, jest wynikiem tego, że żyjemy w bardzo kontrolowanym środowisku. I w momencie, kiedy jesteśmy w przestrzeni, która rządzi się zupełnie innymi prawami, gdzie nie mamy kontroli, nasz mózg wariuje i mówi nam, że jest niebezpiecznie. Co o tym myślicie?
Po prostu nie uwierzycie. Jedziemy. Jakaś żyrafa przebiegła nam przez drogę.
Kolacja została podana w formie bufetowej i oczywiście nie mogło zabraknąć ugali, czyli afrykańskiego dania z mąki kukurydzianej. Dla mnie troszkę bez smaku, ale tutaj się ją lubią. Ciekawostka, ugali jest wpisana na listę UNESCO. Dzień minął fantastycznie i noc zapowiadała się bardzo spokojnie, kiedy to nagle o 4:00 nad ranem no dźwięki po prostu jak z horroru. No i co robicie? Zostajecie czy wychodzicie szukać źródła?
Jest godzina 5. Już od jakiegoś czasu ktoś nam siedzi na dachu i cały czas skrzeczy. Skrzeczy, stuka. Po prostu zero jakiejś przyzwoitości. Ludzie nawet nie mogą się wyspać. Próbuję zobaczyć tego przybysza, ale nic z tego. Jest ciemno i nic nie widać.
Rozwiązując zagadkę, ten straszny, skrzeczący stwór okazał się być uroczym gryzoniem albo góralek drzewny. No sami powiedzcie, czyż nie jest słodki?
Jest jeszcze ciemno, 6 nad ranem, gwiazdy nad nami, a my idziemy szukać hien. Ponoć to jest czas, kiedy są one aktywne, albo późny wieczór, albo wczesne rano. Szczerze wątpię, że zobaczymy jakąś. Jest nas dosyć duża grupa, no ale przygoda jest.
Hien nie było, ale wschód słońca był cudowny. I na koniec spotkaliśmy małpią rodzinę. No i w końcu długo wyczekiwana chwila. Panie i panowie, szorty afrykańskie. Hit czy kit? Napiszcie mi w komentarzu.
Właśnie wracamy ze Swara Acacia i muszę powiedzieć, że było naprawdę fantastycznie. Nocleg był ok. Całe odgłosy, szczególnie te nocne, ale również wieczorne i w ciągu dnia były po prostu fantastyczne. Żyrafy przechodzące przy śniadaniu też niesamowite. Jednak dla mnie takim po prostu Highlightem czy gwoździem programu było safari na rowerach. Naprawdę, wtedy można po prostu poczuć przyrodę w bardzo bezpośredni sposób, można się zatrzymać, kiedy się chce, czuje się po prostu powietrze na twarzy, we włosach, więc naprawdę to było bardzo fajne. Wydaje mi się, że Kazikowi też to się bardzo podobało. Pierwszy raz na rowerach. Ogólnie było super. Więc przed nami teraz droga do Nairobi, droga powrotna, Mombasa Road. Więc mam nadzieję, że będzie lepiej niż było w piątek.
Piątek.
A tobie, Hajk, jak Ci się podobało?
Bardzo.
I co najbardziej Ci się podobało?
Basen.
Basen?
Mhm.
Czemu?
Bo było świeże.
Mhm.
Naturalne.
No a co Ci się najmniej podobało?
A co? Pierwsze jedzenie, pierwsze dni.
Bo było mało?
Było mało i nie smakowało mi. I to jeszcze, nie wiem, miałem biegunka.
No właśnie. Dobra, do zobaczenia wkrótce.
Na koniec zobaczcie jeszcze to ogrodzenie z plastikowych butelek. No po prostu recykling w 100%. My się już żegnamy ze Swara Acacia Lodge. Dzięki, że z nami byliście. Jeżeli Wam się podobało, polubcie wideo, zasubskrybujcie kanał Travel Yog i do zobaczenia wkrótce. Cześć!